Autor sformułowania Turbo Grosik Tomek Hajto, z którym przed meczem gadaliśmy, no, bardzo wierzył w to, że to turbo dzisiaj odpali i faktycznie no, tych sprintów dzisiaj było, było mnóstwo chyba.
No tak, sprintów było mnóstwo. Szkoda, że ten ostatni sprint nie skończył się bramką, bo miałem dobrą sytuację, no ale no ważniejsze jest zwycięstwo. No, przechodzimy do historii, wygraliśmy z mistrzami świata, mamy dobrą sytuację przed kolejnymi meczami ze Szkocją i musimy teraz dobrze się zregenerować i we wtorek wygrać.
Jest pierwsza, jest pierwsza dwadzieścia, a w zasadzie to tylko zdążyliście zjeść kolację, nie?
No tak, po meczu zjadłem sobie dzisiaj dziewięć pierożków, na które bardzo, na które bardzo, na które bardzo czekałem cały tydzień, ale mówię, no, bardzo dobrze smakowały, bo po takim zwycięstwie to i pierożki smaczne.
Jak schodziłeś z boiska, to już faktycznie czułeś, że tak jak Maciek Rybus mówił, że potrzebowałby drugiej wątroby?
No na pewno, no, my na bokach to musimy naprawdę dużo pracować, żeby i w obronie pomagać, i, i w przodzie, i w przodzie trzeba też sobie dawać radę, no ale mówię, wywiązaliśmy się z zadań, które trener nakreślił i fajnie, bo wygrywamy, wygrywamy w dobrym stylu, w sensie dwa zero, żadnej bramki nie straciliśmy pomimo dużo sytuacji przeciwnika, ale najważniejsze jest to, że mamy sześć punktów i jedziemy dalej.
<laughs> No, tak nie kadrujemy. Na szczęście nie, pokaże, nie pokażemy Państwu, co Kamil Grosicki ma pod polówką, ale na pewno ma coś ubrane. Słuchaj, ale tak naprawdę jest, jest, późna, jest, późna, jest późna pora. Generalnie wszyscy są zmęczeni, ale dociera to, że stało się coś takiego no, historycznego, wyjątkowego.
No tak, stało się coś historycznego, zrobiliśmy to, dokonaliśmy tego, ale mówię, no my wygraliśmy dzisiaj mecz o punkty, następny mecz znowu jest o punkty i my tych punktów musimy szukać w każdym meczu, bo wiadomo, eliminacje są jeszcze długie i wszystko może się wydarzyć, ale dzisiaj zrobiliśmy krok ku temu, że ta reprezentacja się rozwija i idzie w dobrym kierunku.
A słuchaj, jest tak jak mówiliśmy, prawie w pół do drugiej, ale to nie jest koniec na dzisiaj obowiązków. Co, co się tu będzie działo teraz?
No tak, no, trzeba się dobrze zregenerować do następnego meczu, więc teraz od razu masażyk, jutro basenik, odpoczynek i we wtorek trzeba pójść dalej, no co, dwa dni do meczu zostało.